Co to?
Szkoda, że w Alfheimie nie wiedziałem, kim jestem. Nie czułbym się tak źle, że zabiłem tyle elfów.
Co się dzieje? To była maska?
Po prostu odkąd wiem, że jesteśmy bogami, czuję się silniejszy.
Gdzie jestem?
To jedyne, o czym mówisz przez cały czas. Albo coś z tym zrób, albo się zamknij.
W małych problemach, małych ludzi.
Mamy dość słuchania o małych problemach małych ludzi.
Wspomnienia. Do tego złe.
Zniszczyłeś bramę! Nie ma innej drogi do Jotunheimu!
Czego chcesz?
Puszczaj! Bruma!
Nic nie rozumiem!
Nieważne. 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 Nieważne.
Hej, nie uciekaj!
Nieważne.
Powiesz mi, co to za miejsce?
Nieważne. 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 Nieważne.
Przestańcie! Muszę stąd spadać. No dobra.
Zapłaci za to, co mówił o mamie.
Nie.
Jesteśmy bogami. Możemy robić co tylko Nam się podoba.
Błagam. Proszę, zaczekaj! Proszę! O! Dlaczego to się dzieje?
Ten nóż jest lepszy od noża mamy.
Proszę, przestań! Gdzie ja jestem?
Spokojnie. Hej, dokąd idziesz? Mam iść? No dobra, czyli widzimy się po drugiej stronie. Gdzie ja jestem? Rozumiesz, co mówię? O, cześć! To dokąd idziemy? Jasne. Miałem jakiś dziwny sen i obudziłem się tutaj. To żelazny las? I jak się tu dostałem? Wyśniłem to sobie? W sumie pewnie tak było. No bo jak? Zapach? Jaki zapach? A, pewnie chodzi o Fenrira. Szkoda, że go tu nie ma. Heh, całkiem was sporo, co? Co tak pachnie? Powietrze jest tutaj... Sam nie wiem. Słodsze. Może to te drzewa? Tak się rozglądam. A! <laughs> Nie chcecie mnie zjeść, prawda? <laughs> To tylko żart, prawda?
Jeszcze nigdy nie widziałem takiego lasu. Tędy?
Jeszcze nie skończyłam. To farba z kory drzew z żelaznego lasu. Drzewa przechowują wspomnienia lasu, więc farba też pamięta. Wizję przeszłości i przyszłości. Krew trudno się spiera. To naprawdę ty.
E, wiesz, kim jestem? Co jest?
Całe życie czekałam na ten moment. Hm. Jesteś dziwniejszy niż myślałam.
A...
Wybacz. E, byłam niemiła.
Trochę...
Niech to. Wszystko poszło nie tak. <laughs> Ja po prostu nie rozmawiałam z nikim od, od bardzo, bardzo dawna. Lubię dziwne twarze.
E, dzięki.
Od początku. Jestem Angrboda. Pewnie masz dużo pytań.
E, tak, gdzie jest?
No chodź już. Wkrótce poznasz odpowiedzi. No, niektóre.
Podobno wiesz, kim jestem.
Mówiłam ci, Loki. Wkrótce poznasz odpowiedzi.
No, dobrze.
Nazywasz się Loki, prawda?
Tak. Tak się nazywam. Y, Loki.
Tola.
Wow.
Tędy!
Ja lepiej pójdę swoją drogą. Gdzie ja właściwie jestem? Byłem w takiej dziwnej mgle.
O, słyszałam, że w Utangardzie łatwo się zgubić, ale w Żelaznym Lesie nic ci nie grozi.
Wiesz, myślałem, że żelazny las nie istnieje.
Sprytne, co? Odyn nie będzie szukał lasu gigantów, jeśli nie wierzy w jego istnienie.
Las gigantów.
Niektórzy tak go nazywają. Go nazywali.
Co to?
Proszę.
Ogromna!
No pewnie.
Myślałem, że nie wszyscy giganci byli gigantyczni. To czym się tu zajmujesz?
Maluję, zdobywam jedzenie, ratuję, co tylko się da.
Ale czemu czekałaś na mnie?
Ponieważ moim przeznaczeniem jest ujawnić ci twoje.
Uważaj!
Załatwię to!
Kierwa!
Jestem z tobą! Nieźle sobie radzisz z łukiem.
Nie widziałem, żeby ktoś tak walczył z Draugrem.
Jestem... Dzięki.
E, <laughs> dzięki.
A ty czym się wcześniej zajmowałeś?
Walką z Fimbulwinter. Właśnie. Tutaj też to dotarło? Wiesz o tym?
Pewnie. Będę nad tobą, ale idź dalej w tym kierunku!
Czy to kolczuga? Ciekawe, co powiedzieliby Brok i Sindri.
Co?
O, to jakby moi wujkowie.
Jakby? Giganci z Midgardu są dziwni.
To krasnoludy.
Jeszcze lepiej. Lubisz wszystko rozwalać?
Ojciec mnie tego... Wiesz co? Nieważne.
Widzisz coś, czego mógłbyś użyć? Znajdź lepszy punkt obserwacyjny.
I alfa!
Niezły jesteś.
Dzięki! Chwilę, co?
Mówiłam, że nieźle sobie radzisz.
O, tak! No jasne.
Jak się czujesz?
Świetnie! Poznałem innego giganta. I może zna moje przeznaczenie.
Co?
E, przepraszam. Cieszę się, że mogę z tobą rozmawiać.
<laughs> Dobra.
Wszystko jest w najlepszym porządku. Trafiłem do magicznego lasu, który nie powinien istnieć. Rozmawiam z gigantką, która w dodatku jest... Ech. I alfa! Hej, gdzie jesteś?
Tutaj!
Wow!
Mam cię! No.
Dzięki. Dopiero się uczę, jak tu się poruszać. <laughs> Dokąd teraz?
Moja matka malowała wizję, przepowiednie. Powinieneś je zobaczyć.
Gdzie twoi rodzice?
Nie ma ich tu.
To znaczy, że...
Słuchaj, wiem, że masz dużo pytań, ale na to nie odpowiem. Dobrze?
Przepraszam.
Lampki! Pomogę! Powiedz kiedy! Puszczaj! Tata! Więcej ich! Jestem z tobą! Tak, to! Dobrze, gotowe. Dobrze walczysz. Jak czempion, czy coś.
E, dzięki. E, ty też.
Pomożesz mi?
A, jasne.
Czekaj! Okej, teraz ty.
Wow.
To medalion Idiego. Ścigamy się?
<laughs> Co?
Leć!
E, dobra.
Mogę zwolnić!
Wow.
Kto pierwszy zeskoczy, wygrywa!
Dobra, wygrałaś.
Ale znałam już ścieżkę. To trochę nieuczciwe. Hasselworm!
Widziałem już takie.
No to wiesz, jak je pokonać! Zwykle nie dzieje się tu tak dużo.
Może to dar od bogów.
Przecież sam jesteś Bogiem.
A. <laughs>
Łaska!
I alfa!
Trochę tego, trochę tamtego.
Trzymaj się! Jesteśmy blisko ołtarzy, na których mama spisywała wizję Groły. Dzięki temu nasze dziedzictwo miało szansę przetrwać, pomimo usilnych prób asów.
O wow!
<laughs> Zobaczysz dziś jeszcze mnóstwo amuszałków.
Mam nadzieję.
Czekaj. Fuj.
To nie ma giawanów?
A od kogo się jej nauczyli? Jesteśmy.
Mieszkasz tu?
Mhm. Tędy.